O, widzowie, gdzie my jesteśmy i czemu mamy tylko cztery serca, czy tam pięć? Widzowie, to jest restauracja na YouTuberowicach, ale my byliśmy w naszym wieżowcu przecież. Yy, widzowie, co tu się dzieje? O! Co to jest? Nie, nie, nie. Czy to jest tajemnicza postać? Czy ona nareszcie nam się pojawiła? Widzowie, co my robimy? Ona się na nas patrzy, nie wiadomo, czy ona jest dobra, czy zła. Ona jest chyba zła. Ona się chyba dowiedziała, że my uciekliśmy. O nie, czy ona nas, na nas może być zła? Dobra, co? Szybko. Do zamku, do zamku, do zamku, do zamku. Szybko, szybko, szybko. Nie wiadomo, czy ona jest zła, czy nie. Szybko, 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 szybko. Widzowie, to postać chyba wie, gdzie my jesteśmy. Ona ciągle, ona się nagle pojawia. Ona się nagle pojawia, widzicie? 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 Nie, widzowie, nie. Nie. Widzowie, czy ona porusza głową? Nie, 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 nie. Widzowie, nie. Uciekamy. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Uciekamy. Tylko nie ma gdzie, tylko nie ma gdzie. Widzowie, gdzie my uciekamy? Gdzie my chcemy uciec? Szybko, szybko. Dobra. Szybko, szybko. Patrzy się na nas, patrzy. Gdzie? Nie, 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 nie. Dobra, gdzie uciekamy? Musimy znaleźć jakieś miejsce. Jakieś, jakieś bezpieczne miejsce, bezpieczne miejsce. No to ogólnie w nocy Arkadia, bo tam nikt nie wejdzie, nie? Dobra, widzowie, musimy się na razie gdzieś teraz schować i czekamy na noc. No pójdźmy do sklepu Sniffer, już trudno, pójdźmy nawet tam. Szybko, szybko. Nie, on nas widzi, on nas widzi, on nas widzi. Nie, może nie wejdzie do pomieszczenia. Szybko, szybko, szybko. Nie, zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamknij drzwi. Dobra, dobra, dobra. Widzowie, czekamy na noc. Dobra, widzowie, już jest noc, więc możemy iść do tej Arkadii. <gasps> Nie, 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 nie. Widzowie, co to? Co, co, czemu on wie, gdzie my jesteśmy? No w sumie wtedy widział. Widzowie, czy ta osoba jest dobra, czy zła? Widzowie, piszcie w komentarzach, co mam robić. Bo nie wiem, czy ta osoba, czy ta postać jest dobra, czy zła. Nie wygląda na dobrą. Myślę, że to będzie, nie wiem, jakaś fajna postać, czy coś. Tutaj się jednak tak nie okazuje. Dobra, nie. Myślicie, że ma kilof? Nie wiem. Dobra, wiecie co? Ro- rozkopiemy te drzwi i je postawimy. Albo nie, mam lepszy pomysł, mam lepszy pomysł. Szybko. Dobra, otworzyły się, otworzyły. Dobra, dobra. Uff. Dobra. Wejdźmy jeszcze sobie do restauracji. Okej, ja chcę ciasto, ciasto, ciasto.
Dobra. Mamy, mamy, mamy. Okej. Możemy tutaj... O, dobra. O tak. Dobra, teraz jedzmy. I widzowie, co my mamy zrobić? Co, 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 co my chcemy zrobić, nie? Co my, jakby, co, co my robimy? Dobra. Nie wiem. Dobra. Na razie patrzmy, czy nic nie, czy nic nie idzie, nie? Bo nie wiadomo, może zaraz może przyjść. A my tego na pewno nie chcemy. Albo może być lepiej, a może lepiej być ten... Bliżej drzwi. Jak myślicie? Dobra, pójdź, pójdźmy bliżej drzwi, pójdźmy bliżej drzwi. Dobra. Tutaj chyba będzie bezpiecznie. Tak mi się chociaż wydaje, nie? Dobra, widzowie. O, zapomniałem. No dobra, na razie tutaj postawmy. Widzowie, czy to będzie dwadzieścia cztery godziny? Tutaj. Nie, widzowie, ale co, co to jest? Nareszcie nam się pojawiła ta postać w ogóle. O, o, ma, moja myszka nie działa. Ej, ma, m, czy ta postać to zrobiła? E, widzowie, ma, moja myszka, moja myszka nie działa. Żartuję, nie mogę, nie mogę nic robić. Widzowie, czy to ta postać to zrobiła? Widzowie? Nie no, wątpię. Chwila, zobaczę, czy jest podpięty kabel. Dobra. O, dobra, i działa, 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 działa. O! Nie. Nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, ja uciekam. Ja, ja po prostu idę stąd. Po prostu niszczę to, postawiam dywan i uciekam. Dobra, gdzie będzie bezpiecznie? Dobra, żabka. O! O, o, o. Co tu się dzieje? Dobra, może jednak tutaj nie chcemy pójść, nie wiem, co się tam stało. Ale widzowie, tam, tam, tam on jest, tam on jest. Dobra, może mu się przyjrzyjmy. Dobra, to widać, że on ma... Nie będę wam zasłaniał. Rusza głową. Widzowie. A w ogóle, zobaczcie, że on jest cały na czarno, nie widać w ogóle, co się dzieje. Nie, dobra, widzowie, nie, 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 nie. Idziemy do sklepu, sklepu Sniffer. Dobra. Tutaj powinno być chyba bezpiecznie. No chyba, że zaraz będzie próbował tutaj wejść. Dobra. Robi się jasno? Dobrze. Już się robi jasno. Dobra, czekamy na dzień. O, już się otworzyły. Dobra, jest dzień, jest dzień. O, o nie. O nie.
O nie. Widzowie, on, on zaraz może tutaj wejść, on zaraz tutaj może wejść. Widzowie, nie. Nie, nie. Dobra, nie. Tak, nie, tak, tak po prostu nie może być. Widzowie, jeżeli ta postać zacznie tutaj wchodzić, już będzie nasz koniec. Nie. Nie, widzowie, nie. Widzowie, ona podchodzi. Widzowie, nie. Widzowie, czy to już, czy, czy to, nas, czy to nasz koniec? Widzowie, patrzcie na nas, idzie w nasz... Zatrzymała się. Zatrzymała się. Jezu, ja po prostu aż nie mogę ruszyć myszką. Tak ciągle się po... Dobra. Wgapiajmy się tylko na nią. Po prostu nie róbmy nic. Po prostu się na nią patrzmy. Może to chodzi o to, że jak my na nią patrzymy, to wtedy się rusza. Chwila, zobaczmy. Dobra. Tak, zaczyna iść. Zaczyna iść, dobra. Nie róbmy nic. Zobaczmy, zobaczmy co zrobi. Zobaczmy, co zrobi, jak podejdzie. Widzowie. Zatrzymała się i się na nas patrzymy, też się na nią patrzymy. Dobra. Nie, widzowie, wiecie co? Wiecie co? Nie, nie wiem co robić. Widzowie, nie wiem co robić. Widzowie. Widzowie. Co to, co za postać robi? Patrzcie na nas, patrzcie na nas. Patrzcie się na nas, widzowie. Patrzcie się na nas. Nie, dobra. Musimy coś szybko zrobić. Musimy coś zrobić. Dobra, na trzy, cztery uciekamy, ale się na nią nie patrzymy. Bo tutaj się nie powinno ruszyć. Dobra, szybko, szybko, szybko. Szybko, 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 szybko. Dobra, udało się. Patrzcie się, nie. Dobra, gdzie idziemy, widzowie? Musimy znaleźć jakieś bezpieczne miejsce. Miejsce. Dobra, myślicie, że nasz wieżowiec to będzie dobra rzecz? Dobra, pójdźmy tam. Pójdźmy tam. Widzowie, musimy się po prostu gdzieś ukryć na tą jedną noc, a następnej wymyślimy, co się wydarzy. Dobra, pójdźmy szybko do tego wieżowca. Czyli to jest tej postać ten. To nie przypomina w ogóle. Dobra, widzowie, już dochodzimy. Dobra. Szybko tutaj idziemy. Okej, dobra. Wlatujemy do góry. I już zaraz powinniśmy być. To czternaście sekund, tak mi się wydaje.
Dobra, co jest? Jak długo się tutaj wpływa? O, dobra, jesteśmy. Teraz tylko trzeba wyjść. Dobra. Udało się i dobra. Nie widzę jej nigdzie. Na szczęście. Uff, dobra widzowie, chyba jej uciekliśmy. To już by było na tyle. I dobra, widzowie, jutro się widzimy. I mam nadzieję, że wam się podobał filmik. My kończymy właśnie tutaj już nasz ten. Ponieważ nie wiadomo, czy zaraz ta postać nie przyjdzie, więc musimy szybko się ewakuować. I co, widzowie? To już by było na tyle. I pa pa. Jest tutaj! Latuję do góry. Ta postać ma creative'a. Nie, dobra, widzowie, pa pa.